Hej, super, że jesteś. Jakiś czas temu w zakładce społeczności zadałam Ci pytanie, czy chcesz jakąś dodatkową serię, taką bez wpływu oczywiście na cotygodniowe uploady. Głos większości zdecydował, że tak, więc taka seria się pojawi. Zanim jednak powiem coś jeszcze, mam pytanie do moich kochanych słuchaczy. Mówię słuchaczy, bo pytanie jest do moich wspaniałych mężczyzn. Słuchajcie, moi kochani. Większość osób słuchających o sprawach kryminalnych, zwłaszcza u mnie na kanale, to kobiety. A wy jesteście niemal gatunkiem na wymarciu. I w związku z powyższym mam do was takie pytanie. Czy będzie wam bardzo przeszkadzało, jeżeli będę zwracała się bezpośrednio używając końcówki żeńskiej? Ja jak najbardziej uważam, że mam słuchaczy bardzo inteligentnych i takich, którzy jakoś specjalnie nie poczują się mniej męscy i urażeni tym, że używam końcówki żeńskiej. Natomiast chciałam dać wam znać, że ja o tym myślę, że myślę o was, że nie chciałabym, żebyście nagle poczuli się niekochani, porzuceni, niezauważani. Tylko w języku polskim wygląda to tak, że jak na to nie patrzeć, to są końcówki. Obojętne, czy będę używała liczby pojedynczej, czy będę używała liczby mnogiej, to i tak ta końcówka będzie. Bo jeżeli nie będzie słuchałaś, słuchałeś, to będzie słuchaliście, słuchałyście, więc i tak musiałabym powtarzać dwa razy. Co podczas słuchania niejednokrotnie wydaje się wam pewnie irytujące, bo takie sygnały przecież otrzymuję. Tak więc raz jeszcze, panowie moi mili, będę wam bardzo wdzięczna, jeżeli nadal będziecie do mnie zaglądać i słuchać tego, co dla was wszystkich w sumie przygotowałam. Natomiast w materiałach będę używała końcówek żeńskich, dlatego że kobiet jest zwyczajnie większość. Obiecuję jednak, że od czasu do czasu wspomnę o was i wam za to bardzo podziękuję, dobra? Możemy się tak umówić? Właśnie po to, żebyście nie czuli się niekochani i niechciani i zapomnieni. I teraz pozwólcie, że przejdę już do tematu. Pierwsza seria dodatkowa, którą zaplanowałam na kanał, będzie nosiła tytuł Moim zdaniem. Dlaczego moim? Wiadomo, opinia jak dupa, każdy ma swoją, a to jest dla mnie szansa na Taki trochę dialog z tobą, z twoją osobą, bo ja mogę powiedzieć ci, co o czymś myślę, a ty oczywiście w komentarzu możesz mi na to odpowiedzieć. I jak najbardziej będę mogła się do tego odnieść w następnym odcinku, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Dodatkowo da mi też możliwość może komentowania niektórych odcinków, może powiedzenia ci, co autor miał na myśli, przy czym absolutnie nie będę tego robiła w formie tłumaczenia się. Uważam, że każdy ma prawo do swojego zdania i moje zdanie nie musi zgadzać się z twoim, tak samo jak i twoje nie musi zgadzać się ze zdaniem Iksińskiej czy Malinowskiej. I dla mnie nie znaczy to absolutnie, że okazujemy sobie w ten sposób brak szacunku. Nie, nie, nie. Okazujemy sobie w ten sposób bycie dorosłym i akceptowanie tego, że ktoś może mieć zdanie odmienne od nas. Tak jak i wcześniej, nie zamierzam blokować komentarzy, nie zamierzam usuwać komentarzy, nie zamierzam usuwać łapek w górę, w dół, usuwać w sensie takim, że nie będą dla Was widoczne, bo nie. 99,9% moich słuchaczy, czyli Ty, zapewne jesteś kimś fajnym, kto potrafi się zachować i nie wypisuje do mnie tekstów pod tytułem wyjmij marchewkę z gęby, jak mówisz. Bo taki komentarz niedawno przeczytałam. Generalnie bardzo mnie rozśmieszył i zostawiłam go na kanale jak najbardziej. Na pewno inne komentarze albo odpowiadałam, albo nie. Ale wśród nich pojawiły się takie, które świadczą o tym, że albo ktoś nie słucha, albo ktoś nie widzi tego, co jest postowane na YouTube. Dla przykładu takim odcinkiem była sprawa Granta Amato, gdzie mówiłam i napisałam w sumie, że nagranie półtora minutowego powitania zajęło mi 5 minut i traciłam głos. Pamiętasz pewnie, że było to zaraz po mojej operacji gardła i nie bardzo jeszcze mogłam mówić. Natomiast pojawiały się komentarze i teksty, że mówię, jakbym zaraz miała zasnąć, albo że mam wykrzesać. Dobra, to będzie w osobnych odcinkach, nie wytnę tego, hehehe. I to też będziecie czasami słyszeć. I pojawiały się komentarze, że mam wykrzesać z siebie trochę życia. Ciężko się wykrzesuje życie, jak ucieka się ze szpitala w sobotę, bo tak właśnie zrobiłam. I siedzi się w domu, nie mogąc nawet przełknąć śliny, bo boli i do tego łykając różne śmieszne tabletki przeciwbólowe. I ja wiem, że znakomita większość moich fantastycznych słuchaczy, czyli ciebie, pamiętała o tym i życzyła mi powrotu do zdrowia. I skoro tak płynnie, pięknie przeszłam do tego tematu, to chciałam podziękować Wam wszystkim i Tobie, każdemu z osobna, za cudowne wsparcie, które mi okazujecie, za wszystkie życzenia powrotu do zdrowia, za upewnianie mnie, że będziecie czekali na kolejne odcinki. Zakładając ten kanał, nie liczyłam na to, że będzie was w sumie tak dużo, bo taka świadomość, że słucha mnie, czy chce mnie słuchać ponad 2000 osób, to jest coś niesamowitego i jestem wdzięczna za każdą z tych osób, za każdego z was i za każdą z was. Mam też nadzieję, że widzisz to w moich odcinkach, że widzisz, że są one wrzucane regularnie, że staram się was nie zawodzić, że tak jak teraz trochę odbieram mi mowę i mówię raz w liczbie pojedynczej, raz w liczbie mnogiej, czego się nie robi. Tak, to też się zdarza, bo okazuje się, że jestem człowiekiem, a tylko ten, kto nic nie robi, nie popełnia pomyłek. W związku z tym zostawię to nagranie takie, jakie jest. Sprawa kolejna. Moje komentarze i poczucie humoru. Wiesz co? Ja naprawdę uważam, że mam... Wiem, że się powtarzam, ale tak jest. Ja uważam, że mam świetnych słuchaczy, najlepszych na YouTube. Uważam, że grupa odbiorców tutaj jest naprawdę bardzo inteligentna i że słucha tych podcastów z pełnym zrozumieniem. Do czego zmierzam? Będzie to ważne w odcinku o Elwirze i tutaj nie chcę podać wam nazwiska, bo może się okazać, że doszukacie, jaka sprawa pojawi się niebawem, a tego bym nie chciała. Chcę, żeby te sprawy jednak były dla was nieznane i żeby były niespodzianką. W każdym razie będzie taka sprawa, w której opisuję pewne zachowania społeczne, niekoniecznie ciekawe i w których Elwirę też określam tak, a nie inaczej. Bo tak było. Ona wpisywała się wtedy w idealny trend, który panował dokoła. I mówię to tak, dokładnie tak, jakbym opowiadała to po prostu swojej koleżance. To jest moje poczucie humoru, ono absolutnie nie musi zgadzać się z twoim. Przy czym jeżeli ktoś coś robi, to taki jest fakt. Podam ci przykład. Jeżeli ktoś chodzi i kradnie i ja w materiale na przykład nazwałabym go złodziejem, to jest to stwierdzenie faktu. Ukradł, ukradł. Jest złodziejem, jest złodziejem. Proste jak budowa cepa. Jeżeli ktoś wszczyna burdy i krzyczy na sąsiadów i ja w tym momencie powiem, że o, nasz awanturnik coś tam, to czy jest on awanturnikiem? Ależ oczywiście jest. To jest po prostu fakt. To nie jest kwestia, która podlega, jak dla mnie, dyskusji. Tak po prostu jest i tyle. Ja zawsze uważałam, że jeżeli coś się robi, to należy mieć odwagę cywilną do tego się przyznawać, a nie udawać teraz bułkę przez bibułkę, a no wiecie co, gołą ręką. Nie, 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 to nie na tym kanale. Naprawdę, to jest nie na tym kanale. Nie mam się za lepszą od nikogo. No dobra, może od kilku członków mojej rodziny, ale to się nie liczy, to była taka dygresja.
Natomiast nie mam się naprawdę za osobę lepszą od, nie wiem, od babci klozetowej, od prostytutki, czy jeszcze kogoś innego. A to, że używam jakichś słów i dla mnie są one zabawne, to tak po prostu jest. Jak mówię, one w ogóle nie muszą być zabawne dla ciebie. Dla ciebie może być zabawne coś zupełnie innego. I założę się, że mimo, że nagrywam właśnie w tej chwili to, co nagrywam i to słyszysz, to pojawią się takie właśnie durnowate komentarze pod tym przyszłym odcinkiem, w którym ktoś znów coś mi zarzuci. Trudno, mam to w dupie. I tak ten odcinek wyjdzie dokładnie tak, jak jest nagrany. Nic nie będę zmieniała. I tak jest to moim zdaniem. W którymś z przyszłych odcinków odniosę się do tego, ogólnie do komentarzy, ogólnie do tego, jak ja to widzę. Nie chodzi mi o żadne chamskie komentarze, albo przyjemne komentarze, albo żadne komentarze konkretne, tylko o pokazanie Ci, jak ja widzę pewne rzeczy. No i na pewno przy okazji trochę się pośmieję, bo no ja to ja. I już na sam koniec, tylko proszę Cię, nie trzymaj mnie za słowo w tej kwestii jakoś szczególnie mocno, ale pod filmem, pod tym krótkim odcineczkiem bonusowym znajdzie się prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie, rozkład jazdy, czyli lista tematów, czy lista odcinków z tej serii właśnie dodatkowej moim zdaniem. I co? No dzisiaj to już wszystko. Tymczasem dobranoc.